Czym jest pozór pobożności? Może sięgniemy do Bożego Słowa, aby udzielić tej odpowiedzi. Ja otworzę drugi list męża Bożego apostoła Pawła do Tymoteusza, trzeci rozdział i przeczytam od pierwszego do piątego wersetu. Duch Święty przez męża Bożego Pawła mówi tak. A to wiedz, że w dniach ostatecznych nastaną trudne czasy. Ludzie bowiem będą samolubni, chciwi, chełpliwi, pyszni, bluźniercy, rodzicom nieposłuszni, niewdzięczni, bezbożni, bez serca, nieprzejednani, przewrotni, niepowściągliwi, okrutni, niemiłujący tego, co dobre, zdradzieccy, zuchwali, nadęci, miłujący więcej rozkoszy niż Boga, którzy przybierają pozór pobożności, podczas gdy życie ich zaprzeczeniem jest mocy, również tych się wystrzegaj. Jeżeli popatrzymy na to miejsce Pisma Świętego, to zobaczymy takie dwie głębokie myśli. Po pierwsze, Słowo Boże mówi, że w tej rzeczywistej biblijnej pobożności jest moc. I oraz wymienia w tym miejscu apostoł Paweł osiemnaście rzeczy, które stoją na przeszkodzie, aby ta rzeczywista pobożność mieszkała w naszych sercach. I dlatego przestrzega przed taką próbą kontynuowanie życia w tych rzeczach wymienionych, a zarazem stwarzania pozorów, że jestem człowiekiem pobożnym. Dlaczego jest mowa moc, o mocy w pobożności? Ponieważ w pierwszym liście do Tymoteusza i w czwartym rozdziale i ósmym wersecie czytamy następujące słowa. Albowiem ćwiczenie cielesne przynosi niewielki pożytek. Pobożność natomiast do wszystkiego jest przydatna, ponieważ ma obietnicę żywota teraźniejszego i przyszłego. Okazuje się, że żyć pobożnie, żyć po Bożemu, to nic innego jak otworzyć sobie tą głęboką skarbnicę obietnic, które płyną z Pisma Świętego. W tym miejscu jest mowa obietnica żywota, Bożego błogosławieństwa w życiu teraźniejszym, ale też i zagwarantowana wieczność z ręki naszego Boga. Drugim miejscem, mówiąc o mocy pobożności, jest drugi list męża Bożego apostoła Piotra, drugi rozdział i przeczytamy dziewiąty werset. Umie Pan wyrwać pobożnych z pokuszenia, bezbożnych zaś zachować na dzień sądu celem ukarania. Proszę zwrócić uwagę, że druga wspaniała łaska i moc Ducha Świętego płynąca z tematu pobożności. Albowiem Słowo Boże nam mówi tak bardzo wyraźnie, jednoznacznie, że Bóg zachowuje pobożnych w różnych chwilach pokuszenia, trudnego życia, daje swoją łaskę i swój cudowny pokój.
Wracając do tematu pozornej pobożności. Kiedy otworzymy sobie Ewangelię Świętego Mateusza, dwudziesty trzeci rozdział, to sam Pan Jezus Chrystus pokazuje taki przykład właśnie tej pozornej pobożności, tej takiego obłudnego postępowania, dwudziesty trzeci rozdział, piąty, siódmy werset. A wszystkie uczynki swoje pełnią, bo chcą, aby ich ludzie widzieli. Poszerzają bowiem swoje rzemyki modlitewne, wydłużają frędzle szat swoich, lubią też pierwsze miejsce na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach, i pozdrowienia na rynku, i tytułowanie ich przez ludzi rabbi. Proszę zwrócić uwagę, że Pan Jezus mówi o faryzeuszu, mówi o nauczonych w piśmie, którzy wiele rzeczy, które wchodzą w kanon pobożności, oni czynią nie dlatego, że są pobożni, ale dlatego, aby zebrać punkty u ludzi, aby zebrać pochwały, aby w oczach ludzi wyglądać bardzo dobrze. A tak naprawdę to, co czynią, jest dalekie od rzeczywistego ich przeżycia, pragnienia serca. Kiedy otworzymy sobie tę samą, tę samą Ewangelię, a szósty rozdział, przeczytamy znowu w szesnastym wersecie ciekawą rzecz. A gdy pościcie, nie bądźcie smętni, jak obłudnicy, splecą bowiem twarze swoje, aby ludziom pokazać, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, odbierają zapłatę swoją. Ale gdy ty pościsz, namaść głowę swoją, umyj twarz swoją, aby nie ludzie cię widzieli, że pościsz, lecz Ojciec twój, który jest w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odpłaci tobie. Druga rzecz, która jest bardzo cenna w życiu człowieka pobożnego, jakim jest post i modlitwa. I znowu Pan Jezus mówi o tym, że ci obłudnicy poszczą na pokaz. Robią wszystko, aby u ludzi zdobyć nagrodę, pochwałę, to takie uznanie, jacy oni są pobożni, i odbierają swoją zapłatę. Ale gdy pościsz, czyń tak, abyś czynił to dla Boga. Co ciekawe, Pan Jezus w tym miejscu używa słowo obłudnicy, czyli pozór pobożności jest nic innego jak obłuda, ukrywanie rzeczywistego stanu serca, stanu życia i duchowego, duchowej społeczności z Bogiem, zamieniając właśnie w pozory, zamieniając w to, aby odebrać chwałę od ludzi, od człowieka. I dlatego można krótko powiedzieć, pozór pobożności to po prostu obłuda. A list do Kolosan mówi w ten sposób: cokolwiek czynicie, czyńcie z duszy jako dla Pana, a nie dla ludzi, wiedząc, że u Pana otrzymacie nagrodę. Żyjmy pobożnie, uciekajmy od obłudy, czyli pozoru pobożności, a łaska Boża przeprowadzi nas do bram Królestwa. Dziękuję.